No co tam, piękny panie? Autko chcecie kupić? Nie ma problemu, ale płatne tylko w euro.
Policja. Kto jest właścicielem pojazdu?
Ja.
Mhm. Pani Agnieszka Domańska?
Tak.
A pan to kto?
<laughs> Ja to jestem jej właścicielem.
Ale nie mów tak przy mnie. Odłóż to piwo i się przedstaw.
Spokojnie. Marek Czapla, co jest grane?
Gdzie byłeś wczoraj koło północy?
W domu.
Kto to potwierdzi?
No ona. No mów, kurwa.
Ale nie mów tak do niej.
Skąd te siniaki?
A to nic.
No jak chcesz, ale nie warto. Potwierdzasz, y, co on mówi?
Czego wy od nas chcecie, co?
Widzieliście wczoraj młodą kobietę, która wyczołgała się z lasu, miała obcięte nogi. No i teraz chcę wiedzieć, dlaczego jej nie pomogliście. Dlaczego, kur... nie poczekaliście na karetkę albo policję?
Mówiłem, kurwa, że byliśmy cały dzień w domu, tak? Nie ruszaliśmy się stąd.
Potwierdzasz?
Nie, to nieprawda.
Zamknij ci!
Łap.
Zabiję cię, kurwa. Potnę cię i spalę.
Zamknij japę, powiedziałam!